Halo, halo, tu Surowe Radio, z tej strony Agnieszka Cholewiak-Góralczyk i
Katarzyna Towalewska.
witamy Was serdecznie w naszym kolejnym podcaście. Dzisiaj Kasia cierpi, gdyż będzie mówić o swoich ulubionych witaminach. Zacznie od witaminy E, ale przede wszystkim pogratulujcie Kasi, Kasia się dokociła.
Wcale nie cierpię, bo witaminy są nudne, ale jak Wam opowiem o witaminach, to szybko pojedę do domu do mojego koteczka Fusi, która się wprowadziła wczoraj do mnie i do Czarka.
<laughs>
Na razie jest oczywiście w izolacji, siedzi pod y, łóżkiem w pustym pokoju, ale dosyć szybko wczoraj już nawet do mnie wyszła, po dwóch, trzech bodajże godzinach już wyszła się przytulić, pomiziać. No myślę, że będzie drugim Czarkiem, czyli wiszącym na mnie y, dzieciakiem,
Nie, no Czarek jest tylko jeden. Ja myślę, że one się w sobie też mogą nieźle zauroczyć.
że ona będzie wisieć, będą wisieć na mnie we dwoje, tak. Ale je, ma apetyt, y, załatwia się już do kuwety, także przypuszczamy, że no niestety miała dom, a potem go już nie miała.
Hmm. Tak, typowe życie kotów zgarnianych z ulic, tak? Takim tam wspaniale i dobrze. Bulinka siedzi z nami, miauczy i patrzy na Kasię.
Tak.
Ale jak to, ciociu Kasiu, masz nowego kotka? Jak to możliwe? No właśnie, aż Bulinka marudzi. Bulinko, co o tym myślisz?
No tak, Bulinku, mam kotka.
No, ciocia Kasia się dokociła. Śmiałam się i żartowałam z Kasi w poprzednich odcinkach, że ma tylko jednego kota. <laughs> Kasia mówiła, nie, bo Czaruś będzie zazdrosny, to nie jest takie proste. Po czym pojawił się kotek i sobie wybrał Kasię. Czyli tak, jak to zazwyczaj bywa. Także wy możecie podzielić się w komentarzach waszymi historiami, jak to się stało, że u was pojawił się zwierzak. To jest też zabawne, dlatego że przed chwilą rozmawiałam z moją panią księgową, <laughs> której jakiś miesiąc temu mówiłam, że będzie miała niedługo znowu pieska, bo miała całe życie psa. Pies niestety odszedł około dwa lata temu i pani księgowa była bardzo smutna i mówiła, że nie da rady więcej przez to przechodzić, po czym nagle, zupełnie niespodziewanie, w jej życiu pojawił się mały szczeniaczek. Nie planowała tego, tak się podziało i dzisiaj miałyśmy konsultację, jak to karmić tego małego bąbla, także widzicie, możecie sobie chcieć, ale jeżeli zwierzęta wam są pisane, to i tak się pojawią, dlatego musicie żyć dobrze, odkładać odpowiednie środki finansowe, aby być zawsze gotowym na pojawienie się tego zwierzaka. A dlaczego mówimy o finansach? Dlatego, że sami widzicie, że jest coraz gorzej, a coraz większa inflacja, wszystko bardzo drożeje. Także sugerujemy, jak robicie jakieś zamówienia, zakupy, żebyście kupowali czy to więcej karmy, większe opakowania, większe ilości, czy też suplementów zamawiali więcej, bo raz, bywają duże problemy z dostępnością. Śmieję się, bo tutaj Buliś wącha Kasię po twarzy. Pewnie chce, pewnie chce wyniuchać <laughs> twoją kiciuszkę nową.
To, to był buziaczek tam. Nie, noski, noski robimy.
W każdym razie pamiętajcie o tym, że są też problemy z dostawami, problemy z dostępnością, więc uprzejmie sugerujemy, abyście uzupełnili swoje zapasy i tak naprawdę w perspektywie czasu będzie to dla Was tańsze, mimo że jednorazowo poniesiecie większy dodatek, dlatego że przy tak wysokiej inflacji A tak naprawdę zainwestujecie w coś, co już macie i zostanie wam więcej kasy. Nie wiem, czy to brzmi dla was sensownie, podzielcie się swoimi przemyśleniami. W każdym razie ja tak żyję i robię. Właśnie Kasia na mnie krzywo patrzyła, bo kończyłam robić zamówienie <clears throat> dość duże <laughs> dla, dla domu i dla kotów. I ciągle mówiłam, Kasiu, daj mi jeszcze pięć sekund, już kończę robić. Tak, a Kasia, szybciej, bo ja muszę do Fusi jechać. Szybciej, szybciej, ogarniaj się. Także zamówiłam szybko i nie wiem, czy wszystko, co chciałam. Jakby co, Kasia, to będę od ciebie pożyczać cukier.
A to tak, nie wiem co.
<laughs> Cukier na pewno masz.
No cukier mam i kawę.
No i jak już mówimy o finansach i o nowym zwierzaku, to pamiętajcie to, co Kasia powiedziała. Nie łączymy od razu zwierzaków ze sobą, tylko zwierzak ląduje na kwarantannie, bo musicie co zrobić? Przebadać go. Fuśka będzie niedługo przebadana i pamiętajcie o tym, żeby takiego zwierzaka odpchlić, odrobaczyć, zbadać kału, zbadać siku. O tym, że musicie pobrać zwierzakowi krew, czyli czeka Was morfologia, biochemia, jonogram. Dobrze jest sprawdzić u zwierzaka też tarczycę, bo często nie wiemy, jak wiekowy jest to zwierzak, więc lepiej ten parametr sprawdzić. U S G całego kota przed Wami, łącznie z tarczycą, żeby nie było zaskoczenia, tak jak przy Bulisiu, że Buliś ma guzka na tarczycy, którego po prostu kontrolujemy. On na szczęście nie wpływa na parametry bulisiowe. Echo serca, bo tu mogą być niespodzianki, jak już, <laughs> jak już wszyscy wiecie, którzy nas słuchają, więc Fuśkę też to czeka.
Mhm.
A, czy o czymś zapomniałam, Kasiu? Co jeszcze będziesz zrobić?
Tak, O R T G.
R T G całego kota, bo rzeczywiście Fuśka tak trochę zarzuca pupką, więc trzeba nie zobaczyć, czy to jakieś zaniki mięśniowe, ale raczej nie, bo wygląda jak dobrze dożywiona kuleczka.
No. Tak, wygląda jak dobrze dożywiona, ale mm, miałam informację, że y, jakiś czas temu kulała, także no, mogło jej się coś y, zadziać, no bo życie na działkach to nie przelewki, a ona niestety była tam mm, w grupie mm, innych kotów, dużych kotów, które ją przeganiały.
Mm. Tak. Tak. No i jeszcze przed Wami co? Kastracja zapewne i obejrzenie dokładne ząbków i ewentualne zabiegi stomatologiczne.
No tak.
Także widzicie, nowy zwierzak wymaga y, pokaźnej skarbonki, także miejcie zawsze w skarbonce coś odłożone, bo jak widzicie po historii Kasi, zwierzaki po prostu przychodzą, pojawiają się w naszym życiu, bo jesteśmy zwierzolubami i musimy im pomóc. Jak jest skarbonka albo skarpeta, to <laughs> można tak robić. Jak nie ma, no to pamiętajcie, żeby szukać temu zwierzakowi domu, który zapewni temu zwierzakowi wszystko to, co jest potrzebne, bo nie sztuką jest brać tony zwierzaków jak do przechowalni, bez badań, bez zadbania o te wszystkie rzeczy, bo to nijak nie pomoże, tak? Macie zadbać też o, o behawior dla tego zwierzęcia, o szczepienia, a nie roznosić dodatkowe choroby i narażać swoich rezydentów. Także są takie przypadki w zwierzoświecie, obserwujemy to z Kasią z prawdziwym zdumieniem. Nie spodziewałyśmy się po wielu osobach, osobach takich nierozsądnych zachowań. A i chyba prawdziwe jest to powiedzenie, że jak długo już się pomaga zwierzętom, to czasami niektórym osobom coś się przestawia w głowie i zaczynają myśleć, że wszystko wiedzą najlepiej, że zasady ich nie dotyczą, że one nie muszą czegoś tam robić i żeby nie zwracać im uwagi. Obserwowałyśmy to już wielo, wielokrotnie, wy zapewne też ci, którzy siedzicie dłużej w zwierzęcym świecie. Także jak zawsze uczulamy, żeby pomagać.
Dobrym organizacjom i osobom, które transparentnie działają, tak? Czyli poleca się moja zbiórka na zwierzaki z Mińska z okazji urodzin. Znajdziecie ją na moim profilu na Facebooku i także na grupie Surowe Kotki i Psy. Mam nadzieję, że szybciutko ją dokończymy, a zwierzaki z Mińska uratują kolejne bulisie. Tak, dobra, miałam słowotok. Teraz Kasia, witamina E. Mikrofon jest twój.
No dobrze. Tak, yy, dobre serce jest naprawdę wiele warte i w cenie, ale pomagamy z głową.
Mhm.
Yy, to, to tyle. A jeśli chodzi o witaminę E, no to na mnie dzisiaj spadł, yy, no powiedzmy, obowiązek opowiadania o witaminach, a ja nienawidzę witamin. Yy, witaminy są moim zdaniem nudne, o ile jeszcze witamina A jakoś ujdzie, to cała reszta jest fuj. Yy, Także musiałam znaleźć coś, co opowiem Wam z przyjemnością i sama w trakcie tego opowiadania nie zasnę, więc wybrałam sobie witaminę E, która jest taką witaminą, trochę mi się wydaje taką...
Witaminą młodości! W reklamach tak mówią. Już nic nie mówię.
Nie mam telewizora, nie oglądam reklam. Tobie też to radzę.
Nie no, ale jak witamina młodości, to zachęci naszych użytkowników, żeby dawać zwierzakom. Kasia, no trzeba korzystać.
No,
No.
może ja zachęcę ich w inny sposób.
Zobaczymy, dajesz.
Bo mi się wydaje, że witamina E to jest taka witamina, która no wszyscy wiedzą, że, so, że jest, wszyscy wiedzą, że jest potrzebna, ale nie wszyscy chyba wiedzą do końca po co i w sumie to, co się stanie, jak będzie jej za mało w diecie psa i kota, a czy w ogóle to można ją przedawkować, bo może nie, nie da się. Witamina E w diecie psów i kotów pełni dwie funkcje. Jest po pierwsze antyoksydantem, czyli jest takim fajterem przeciwko wolnym rodnikom, które w organizmie powstają i powstawać muszą, bo tak sobie natura wymyśliła. Jeśli ktoś chce doczytać o wolnych rodnikach, to zachęcam, bo to też wolne rodniki to takie jest takie hasło, które
A może opowiemy o nich za którymś razem? Ja lubię wolne rodniki. Sama nazwa jest mega dobra.
no dobrze, to jak bardzo będziesz chciała, to możesz opowiadać.
Dobra, ale to nie dziś. Dobra, jak użytkownicy i słuchacze będą chcieli, dajcie znać, czy chcecie wolne rodniki.
Dobrze.
<laughs> Kasia nie, Kasia nie chce.
Z czym ja...
Kasia chce dalej wam mówić o witaminie E.
Nie.
Chciałaś pewnie mówić, co się dzieje, jak jest za mało tej witaminy.
Nie, chciałam powiedzieć, że witamina E y, działa antywolnorodnikowo i co?
No, wolnorodnikowo, dobrze ci to idzie.
Boże! <laughs> Nie da się skupić, no.
Hmm.
Y, y, tak.
Staram się, jestem dzisiaj trochę przygłucha, ucho mnie boli. No, musisz mi wybaczyć, szaleństwo.
Y, dzięki temu, że działa tak jak działa, nie dopuszcza do uszkodzeń y, spowodowanych przez y, wolne rodniki.
I jej niedobór może wystąpić u psów i u kotów i zaraz się dowiecie kiedy przede wszystkim. I taki niedobór powoduje i u jednych, i u drugich żółte zabarwienie tkanki tłuszczowej, a u kotów dodatkowo brak łaknienia, nadwrażliwość okolicy brzucha przy obmacywaniu, czyli też jakoś nie są tu bardzo specyficzne objawy. U psów są to zaburzenia rozrodu, osłabienie mięśni, w tym mięśnia sercowego również, i zwyrodnienie siatkówki, czyli też nie są to jakieś bardzo szczególnie specyficzne objawy. I pytanie, kiedy takie niedobory mogą wystąpić, bo karmy komercyjne są, do karm komercyjnych jest dodawana witamina E w postaci estrów. Źródłem witaminy E są głównie oleje roślinne, czyli na przykład olej słonecznikowy, sojowy. No tego się nie dodaje do karmy dla zwierząt raczej, przynajmniej poprosimy nie dodawać. Natomiast to, co ja ciekawego wyczytałam dzisiaj a propos witaminy E właśnie i tego, skąd się może wziąć niedobór, to jeżeli w diecie mamy dużą zawartość tłuszczów, dużą zawartość kwasów omega trzy, a za małą witaminy E, no to niestety właśnie wtedy taki niedobór może wystąpić i przede wszystkim u kotów. I w karmach zazwyczaj jest taka ilość witaminy E dostosowana do ilości tłuszczów w karmie, ale jeżeli dajecie kotom suplement kwasów omega trzy, który jest olejem i dajecie go dużo, to wiecie już, do czego w taki sposób można doprowadzić, no właśnie do braku za małej podaży witaminy E. Dlatego warto wtedy rozważyć jakąś dodatkową suplementację. Jeśli tego oleju dodajemy bardzo dużo, no są tacy, którzy na przykład mając koty nerkowe dają tak solidnie.
Dają dużo.
I pomyślcie też, jeżeli robicie w ten sposób i traktujecie olej z łososia chociażby jako dosmaczacz. Jeżeli codziennie ląduje w psiej i kociej misce, bo kotek lubi, no to raz, że ładujecie mu więcej kalorii, to jeszcze, jeszcze można spowodować u niego niedobór witaminy E, który jest możliwy.
Mhm. Kalorie. Mhm.
I bardzo ciekawa druga rzecz. Kiedyś na, w hodowli jamników stwierdzono u psów, które nagle zmarły, zwyrodnienie mięśnia sercowego. I okazało się, że przyczyną tego była właśnie, był właśnie brak witaminy E, chociaż koty były, psy były karmione karmą zbilansowaną. W czym był problem? A w tym, że to była karma sucha, w bardzo dużych workach i przez bardzo długi czas w tych workach przechowywana. Także witamina A, no, mówiąc W prosty sposób była, ale się zmyła. <laughs> Także weźcie to też pod uwagę, jeżeli kupujecie dla swojego psa mm, suchą karmę w takim worku piętnaście kilogramów, bo ostatnio to głównie takie są dostępne niestety.
Mhm.
Małe, pojem- ma- małe opakowania kupowane są na pniu. Yy, Także jeżeli kupujecie takie piętnaście kilo, to no niestety on to nie może sobie tak leżeć w, w tym worku i leżeć i leżeć, bo no tam jeszcze przy okazji wyrastają różne nieciekawe rzeczy, których nie, nie chcielibyśmy, żeby się znalazły w misce naszego psa.
Mhm.
No ale właśnie niestety utrata witamin, tym grozi takie długie przechowywanie. I ostatnia rzecz, która powiedzmy jest względnie ciekawa, jeśli chodzi o, o witaminę E, to czy można przedawkować witaminę E? Czy można nasypać powiedzmy do barfa tyle witaminy E?
Trudne.
No, trudne, czy możliwe, czy w ogóle kto, komuś to się kiedyś udało?
Chyba nie.
No udało się, yy, znaczy udało się, no z, nie, barfero, barferowi, yy, barferowi yy, nie, natomiast yy, przemysłowi karmowemu może się udać, yy, chociaż nie bardzo wiadomo, jak można by to zrobić, ponieważ górnej, yy, górnego limitu dla kotów nie wyznaczono.
Nie no, barferowi żadnemu nie znam takiego, żeby się udało. W tym sensie. Przemysłowi karmowemu na pewno się udało. Mhm.
Dla psów wyznaczono, ale to też jest yy, taka bezpieczna granica i nie wiadomo, czy powyżej niej yy, jakieś yy, objawy rzeczywiście wystąpią, czy trzeba będzie jeszcze, jeszcze dodać tej witaminy E. No ale generalnie opinia jest taka, znaczy opinia, jest tak, że, że nie, nie są określone jakieś y, dokładne, dokładnie nie są określone y, efekty przedawkowania witaminy E. No co nie znaczy, że, że sypiemy do barfa na potęgę.
No, ale dajemy więcej niż myślicie, bo często mamy z Kasią pytania, ojej, a dlaczego tak dużo tej witaminy E?
Tak.
No może dlatego, Sherlocku, że dajemy większą tłustość i to powinno wtedy rosnąć, tak? Nie mówiąc o tym, że organizm zwierzęcia chorego też potrzebuje tej witaminy E zdecydowanie więcej, na przykład przy chorobie nerek, przy chorobie serca, przy chorobie trzustki. W zasadzie każdy stan zapalny też zwiększa zapotrzebowanie na witaminę E. Także o to w tym wszystkim chodzi.
Tak. I jeszcze jedna rzecz, bo to, że ona jest, witamina E jest antyoksydantem, to jedno, a dwa, że witamina E jest także konserwantem. Ją się dodaje do kosmetyków, ją się dodaje do, jest dodawana do żywności i poniekąd taką rolę też pełni w karmach.
Hmm.
Zapobiega utlenianiu.
I w barfie.
No i w barfie również. No, do barfa żadnego innego konserwantu nie dodajemy. Więc tak naprawdę ta większa ilość witaminy E właśnie między innymi tam za to ma służyć.
Hmm.
No to co? Rozprawiłaś się z witaminą E? Było strasznie?
Nie.
Dałaś radę. Także myślę, Kasia, bardzo ładnie. Bardzo Ci dziękujemy, że zebrałaś dla nas te informacje.
Bardzo proszę.
Mam nadzieję, że Wam się podobało i wszyscy zapamiętacie, że witamina E jest bardzo ważnym suplementem. Tak samo w diecie psów, bo u kotów ona była dodawana do barfa od bardzo dawna, a w psiej diecie to w zasadzie e, surowe zaczęły dopiero o tym mówić, tak?
No właśnie nie.
Także to jest teraz zabawne, jak obserwuję jakieś inne opowieści ludzi, którzy piszą wielkie posty o tym, o barfie, o innych rzeczach i jak to oni sami odkryli, że tą witaminę E trzeba a, dodawać. Pozdrawiam Was, ja też Was śledzę. Pamiętajcie, jak patrzycie w otchłań, otchłań patrzy na Was i doskonale wiem, co robicie i że się inspirujecie tym, co od lat już robię. Także miło by było pisać w bibliografii, skąd bierzecie pewne rzeczy do mnie. Także tak.
Ale w zasadzie to ciekawe, dlaczego psy miałyby być gorsze i nie dostawać y, witaminy E?
A nie wiem, a dlaczego ogólnie jest takie podejście do psów, że im nie trzeba było dziennie bilansować, mniejsza dbałość, wszystko w taki sposób?
No tak, że nie trzeba im było ważyć z aptekarską precyzją do dziesięciu miejsc po przecinku.
Nie mam pojęcia.
Czy ktoś może nas oświecić?
Dlaczego psy jako gorsze? Bo z jednej strony bardziej rozpowszechniony był, wydaje mi się, ten psi barf i bardziej się o tym mówiło ogólnie, więcej było i karm psich, więcej badań na psach, ale tak naprawdę podejście do nich było zawsze takie trochę po macoszemu, mniej ta rozbudowana suplementacja, właśnie mniej zwracania uwagi na stosunek sodu do potasu i że też ta sól się przydaje w tej diecie, ma jakiś tam sens.
Mhm.
O, o tej witaminie E też nie było mówione, póki my nie zaczęliśmy o tym mówić i najpierw wszyscy nas tak krzywo patrzyli, o, dlaczego o tym mówicie, nie? Dodatkowe suplementy, suplementoza i jakieś dziwne <laughs> teorie, tak, też czytałyśmy w tym tygodniu, o, jakieś dziwne <laughs> posty, w których było mięso zapewnia psu wszystko, co potrzebuje i jak ktoś <laughs> dodaje suplementy, to znaczy, że nie umie zbilansować mięsem tego wszystkiego, żeby pies miał wszystko, co potrzebuje.
Nie, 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 nie. To było tak, że stosowanie suplementów oznacza, że ma się braki w wiedzy.
Tak też było. A, to ten, to ten drugi pan. Ja mówię o tej pani, co tam <laughs> wrzucałam.
<laughs> Aha, okej, dobrze.
I tak po prostu czytamy to z Kasią. I naprawdę boli głowa i puchną uszy. I potem mam zapalenie ucha. No, widzisz.
Tak, Agnieszka ma zapalenie ucha i dlatego ja musiałam opowiadać o witaminie. Mam nadzieję, że szybko wyzdrowieje, żebym nie musiała już opowiadać.
No, mam nadzieję, że zaraz już wyzdrowieję, bo już nawet trochę coś słyszę. Halo, halo, ziemia, słyszycie mnie? Tylko piszczy mi w uchu, jakby statek obcych się znowu chciał ze mną połączyć, ale to już będzie dobrze. Nie martw, nie martwcie się o mnie, ja przeżyję wszystko, jestem jak karaluch. Tak. Co jeszcze, Kasiu, dzisiaj mieliśmy w planie? Co było w programie w twoim? Miałaś opowiedzieć o jakiejś fajnej pacjentce? Opowiedz o tej fajnej pacjentce, co mi dziś rano opowiadałaś.
A co ja ci opowiadałam dzisiaj rano?
No, zdumienie.
O nerkach?
Mm, mm. O tym, że nie będą dawać, bo za dużo Suche i versus mokre.
A, nie, to, to jest smutne.
No jest smutne, ale to też jest straszne.
Nie.
Jak przychodzi klient i mówi, bo mój piesek jest odwodniony i on ma kamienie i co robimy? A co piesek je? No suche. No dobra, to dajemy mokre. Nie, nie, mokre nie, bo on będzie za dużo sikał. I dietetyk wtedy robi, yy, i co teraz? No.
No to było tak, to, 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 no to było tak, tak, dobre streszczenie, ale no to było takie, takie przykre.
Dobre streszczenie.
No ale różne mm, historie słyszałam w tym tygodniu. Mm, wywróżenie z badania moczu, w którym w zasadzie nic nie było, że zapalenie pęcherza jest z nerek, ale nie trzeba ich badać, tylko trzeba dać dożywotnio karmę urinary.
No.
Znajdź błąd.
Logiczny w myśleniu. Także i tak siedzimy sobie i tak słuchamy tych opowieści i tak, dlaczego nam ktoś to robi?
Tak.
<laughs> Dlaczego ktoś tym biednym ludziom naopowiadał takich rzeczy? Dlaczego ktoś się martwi, że pies będzie za dużo siusiał? A powinien dużo siusiać, żeby nie mieć kamienia. Nie mogę w to uwierzyć, tak? Także jak ktoś myśli o karierze dietetyka, niech się zastanowi jeszcze ze trzy razy, bo widzimy, że robi się to też coraz popularniejsze i każdy, kto tak myśli, a nie wiem, co zrobić ze swoim życiem, otworzę sobie gabinet dietetyczny, będzie fajnie. To potem witamy w naszym świecie. My mamy, pamiętajcie, bardzo dużą grupę wsparcia. Ja mam Kasię, Kasia mnie, mamy Olę, mamy naszych admin-, administratorów, mamy duże grona przyjaciół, rodzinę. Także nie jesteśmy sami, możemy się wygadać. To nie jest praca dla osób, które nie lubią ludzi i które nie mają dużego kręgu wsparcia. Także uczulamy na to, bo to jest prosta droga do depresji i bardzo dużych problemów, mm, wynikających z tego, że tak naprawdę dzień w dzień patrzy się na cierpienie i często też na głupotę ludzką. I tak jest każdego dnia, a przypadki, kiedy zwierzę trafia dostatecznie wcześnie, żeby je zupełnie uratować, nie są częste, tak?
No niestety, my też um, pracujemy w lecznicy, tak, czyli lekarzy mamy przez ścianę y, i z nimi zawsze się możemy skonsultować.
Mhm.
Ja sobie nie wyobrażam pracy bez, bez stałego, stałej współpracy z lekarzem, kiedy człowiek zostaje, powiedzmy, z tymi wynikami badań i, i, i ma ułożyć na, na ich podstawie dietę, a potem coś się dzieje z tymi wynikami i nie wie, czy to on coś popsuł, czy to po prostu zwierzę się gorzej czuje, czy cokolwiek.
Mhm. Mhm. I czy opiekun mówi całą prawdę, bo może jest w takich nerwach, że już nawet nie, nie rejestruje, co mówi lekarz i jeszcze coś tam jest dodatkowo zaburzone. To nie jest praca, gdzie można sobie działać na zasadzie a, wolnego elektronu, czyli bez wsparcia właśnie z lecznicy, lekarzy, bez wsparcia też lekarzy, którzy prowadzą danego pacjenta, z nimi też się trzeba kontaktować, no i bez tej grupy wsparcia, tej najbliższej, bo psychika tego nie wytrzyma. Hmm.
No niestety, także to, to jest... To nie jest niestety praca dla... Tak jak ja rezygnowałam z poprzedniej pracy i zaczynałam pracę w lecznicy i ktoś komuś o tym mówiłam, to słyszałam często, że no tak, ja też tak bardzo lubię zwierzęta.
Hmm.
No a w tej pracy chyba nawet może lepiej byłoby tych zwierząt nie lubić. Nie, żartuję, ale no to jest praca bardzo mocno obciążająca psychicznie, dlatego jeżeli ktoś chce być dietetykiem, bo lubi zwierzęta, no to niech się zastanowi, czy nie, czy w jaki sposób do, do nich podchodzi, bo jeżeli zbyt emocjonalnie, no to się bardzo szybko wypali.
Hmm. Tak, trzeba mieć coś poza pracą, tak? Czyli grupę przyjaciół, inne hobby, inne zainteresowania, inne rzeczy, które robią, że odrywasz od tego swój mózg. To była jedna z pierwszych rzeczy, które powiedziała mi doktor Neska. Ty się wypalisz, musisz mieć coś poza robotą, tak? No i mam, i się nie wypaliłam, ale mam też zupełnie inne podejście. Jest weekend. Ja nie siedzę w weekend i nie przeżywam, co się dzieje z jakimś pacjentem, bo nie jestem w stanie tego robić. Ja ostatnie trzydzieści sześć godzin a tak się czułam, że po prostu spałam non-stop. Nie da rady, aby być emocjonalnie cały czas zaangażowanym w to, tak? Weekendy są od resetu, od robienia innych rzeczy, no chyba że Kasia ma się soboty pracujące, ale wtedy masz swoje dni wolne w tygodniu, dokładnie, w których musisz zadbać o swoją głowę.
Ale ja mam wtedy piątek wolny.
Pamiętajcie o tym i nie zadręczajcie swoich lekarzy, czy swoich dietetyków, swoich behawiorystów w dni, które one maj-, oni mają wolne od pracy. Jak się dzieje coś ze zwierzakiem, ja tego pojąć do tej pory nie mogę, to wy tego zwierzaka pakujecie i jedziecie do najbliższej lecznicy, a nie wypisujecie po wszystkich świętych maile. Czy jak wasze dziecko jest chore, to siadacie do kompa i piszecie do lekarza pediatry, nawet maila nie macie do tego lekarza pediatry i tego nie robicie. I podejrzewam, że tak powinno też być w tym świecie, ale nie jest i to rozleniwiło wiele osób do, do tego, że o, nie będę nic robić, poczekam, aż mi ktoś tam odpisze, nie? No to nie tędy droga, tak? Jedna rzecz to jest zadręczanie, a druga rzecz to jest to, że temu zwierzakowi realnie coś się może stać. Przecież no nie poczarujemy przez maila, żeby zrobić coś, żeby było lepiej. To się tak nie da, to tak nie działa. A kolejna sprawa, my jesteśmy tylko ludźmi od żarcia. A to są zwierzęta często chore, gdzie najważniejsze jest leczenie, kontakt z lekarzem, mogą być kryzysy. I jedzenie nie ma z tym nic wspólnego i to jest jakby ślepa droga, że zajmujecie się pytaniem wtedy o dietę. O wiele to się pyta potem, jak zwierzę już zostanie unormowane. Także to chciałam jeszcze zwrócić na to waszą uwagę, bo to doprowadza do, do szaleństwa. I na to zwrócić też uwagę osób, które będą podążać naszą drogą. Obserwujemy sobie niektóre osoby, jak znikają potem z rynku i wiemy, że to może być właśnie dlatego, że nie miały dostatecznego wsparcia, tak? Że ciężko jest być z tym wszystkim samym. Także zachęcamy do kontaktu, jak ktoś czuje się sam, bo potrzebna jest grupa wsparcia, nie?
Tak, najlepiej mieć kogoś, kto to też pracuje jako dietetyk, bo ja mam Agnieszkę, Agnieszka ma mnie, mnie jest o wiele łatwiej, bo jak zaczęłam pracować, to mi Agnieszka od razu powiedziała, jak to wygląda i, i na czym to polega i że to nie jest wcale kolorowe i y, wspaniałe i cudowne zawsze. Dlatego trzeba mieć kogoś, kto y, pracuje w tym samym zawodzie i jest w stanie zrozumieć to, co, to, co mówimy, ale też mieć kogoś zupełnie spoza, spoza tego kręgu, Z kim można rozmawiać o wszystkim, tylko nie o pracy.
Mm. Tak. Tak, dokładnie. Musicie mieć swoje inne hobby, ale to też jest zalecenie ogólnie dla wszystkich, którzy bardzo kochają zwierzęta.
Tak.
Nie możecie tylko i wyłącznie poświęcać się dla waszego chorego pupila, bo też ześwirujecie. Znajdźcie jakieś inne, dodatkowe hobby, coś, co jest tylko i wyłącznie dla was. Nie da się żyć latami ze zwierzęciem przewlekle chorym, na najwyższych obrotach funkcjonując i tylko myśląc, o Boże, moje zwierzę umiera. Mam takich pacjentów i staram się ich namówić do tego, żeby robili coś dla siebie. Zaczynamy często od prostych rzeczy, na przykład proszę pani, niech pani się też przebada. Pani się nie badała od wielu lat, e, tylko ciągle kot, kot, kot albo pies, pies, pies. A na przykład pacjent mówi, znaczy opiekun pacjenta mówi, że schudł dziesięć kilo w trzy miesiące. No ludzie, to nie jest zdrowe, to nie są zdrowe nerwy, trzeba zadbać o siebie. Pomyśleć o jakiejś jodze, chociaż raz w tygodniu na godzinę, poćwiczyć w domu chociażby, wyjść na spacer, póki jeszcze nas nie zamknęli na maksa w domu. Dbajcie o swoje głowy, bo to, co się dzieje, jest coraz gorsze. I co zabawne, my z Kasią jesteśmy bardzo stabilne w tym całym szaleństwie, nie? Mimo tego obciążenia śmiercią, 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 cierpieniem i cierpieniem, tak?
No jakoś się trzymamy.
Hmm? Także
No tego, bo wiemy, z jakim podejściem trzeba do tego podchodzić i wiemy, co robić, żeby nie było, żeby było dobrze.
hmm. No jeżeli tak zmieniamy coś na plus, całkiem dużo coś i obserwuje się coraz więcej tego, że ludzie chcą sami zmieniać żywienie swoim zwierzętom i widzą, jak to jest ważne. Więc jeżeli będą to robić od małego u zdrowych zwierząt, to być może mniej będzie do nas trafiało ciężko chorych zwierzaków, co cieszy. Hmm.
No i za dziesięć lat dietetycy będą już tylko y, układać diety dostosowane do preferencji, czyli na przykład sama wołowina, bo niektóre...
Nie, tak dobrze nigdy nie będzie.
<laughs> Nie, no ja się śmieję, ale może po prostu będzie...
Nie, nie śnij, Kasia. Choroby cywilizacyjne, nie, to nas wszystkich dojedzie. Także zawsze będą potrzebni ludzcy dietetycy i ci dietetycy od zwierzaków, żeby pomagać ludziom w tym wszystkim. Nie mówiąc o skażeniu tego całego pożywienia, jakie się dzieje, więc będziemy prawdopodobnie trochę inaczej działać wtedy, szukać, dojść do dobrych surowców, dobrych produktów. Pewnie będzie jeszcze więcej alergii, nietolerancji. Myślę, że więcej nowotworów, także to nas czeka.
Ale się zrobiło promiennie i optymistycznie.
Tak, pamiętajcie, żeby zamówić dla siebie jedzenie i dla waszych kotów. W, w lutym prognozowane jest, że jedna trzecia pracowników będzie na kwarantannach, więc możecie sobie wymyślić i wyobrazić, co to oznacza. Znika jedna trzecia kurierów, jedna trzecia pań z Biedronki, jedna trzecia pracowników rzeźni. No, już mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Także tak. Chcesz jeszcze ich postraszyć, Kasia, czy już damy im spokój?
Nie, chciałam tylko powiedzieć, żeby nie traktowali barfa jako tatara i nie jedli barfa zamiast tatara.
A co, zjadłaś, tak?
Nie, ostatnio ktoś tak zrobił.
A, to nie ja, to nie ja.
Nie, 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 nie ty.
Ble.
Ale tak, ktoś ostatnio zjadł barfa.
Nie powiesz kto.
Nie, nie.
Dobra, ale nie jedzcie tego, bo to nie wolno.
Ale nie róbcie tak.
To jest dla waszych zwierząt, halo. Bo wy możecie sobie zrobić sami dla siebie, także... A, no dobra, chyba że będzie straszny głód, ale ugotujcie wtedy.
Puszki, puszki możecie. Tylko je doprawcie, bo są <laughs> niesmaczne.
Be. Nie polecam. Ja nie próbuję takich rzeczy. Nie objadam moich biednych kotków, Kasiu.
Ja tylko próbowałam.
<laughs> Czy na pewno jest dobre dla podniebienia czarusia?
A, a jak ci, a jak ci ten Julka chce kraść K F C, to co?
No to nic, to pilnuje, a jak się nie upilnuje, to kradnie K F C, mm. ja gonię Julkę, Julka ucieka i tak sobie biegamy, no.
No to możesz jej w zamian ukraść trochę karmy i będzie git.
Hmm.
Kwita będziecie.
No dobra, Bulinek z nami był przez cały czas nagrywania, wysyła wam moc miłości dla waszych zwierzaków.
Tak.
E, dajcie znać, o czym chcecie posłuchać w następnym podcaście. W ogóle piszcie do nas, udostępniajcie nas, niech to idzie dalej i szeroko. I to chyba tyle.
Nie, jeszcze nie. Bo ja muszę pozdrowić.
Co jeszcze? A, bo, bo ja, ja zepsuję to Kasi. Kasia pozdrawia cholesterolki, które bardzo kocha. A ja pozdrawiam wszystkich swoich pacjentów.
Tak.
E, odzywajcie się też, bo będę mogła was wtedy imiennie pozdrawiać. Ta-da-dam.
To są moje cholesterolki, nie twoje.
Ale ja też je znam.
Także pod-, pozdrawiam Frediego i Gruszkę i pozdrawiam jeszcze pana kota. Panie kocie, pozdrawiam.
Pana kota. A pana kota którego? Bo ja mam paru panów kotów.
No, pana kota, z którym ostatnio rozmawiałam. To znaczy nie z panem kotem, ale o panu kocie rozmawiałam. Pan kot też został postraszony mm, dietami nerkowymi, ale nie będzie żadnych diet nerkowych.
Dobra. A ja pozdrawiam małe norweskie leśne mojej pacjentki Izabeli. Także ona wie, że to o niej i spóźnione życzenia urodzinowe. Dobra, jak chcecie, żebyśmy kogoś pozdrowiły, to mam pomysł. E, możecie wykupić życzenia, będą dziwne, bo to ja i Kasia prowadzimy te, to nagranie, pod warunkiem, że wyślecie nam na maila kontakt małpa surowekotki potwierdzenie przelewu na dowolną kwotę na zwierzaki z Mińska albo na... E, jakie jeszcze fundacje polecimy?
No, zwierzaki z Mińska.
Na zwierzaki z Mińska, ale jeszcze też na Dakotki, bo Dakotki też są dobre i one też potrzebują pomocy.
O.
E, także w tym tygodniu na te dwie i będą pozdrowienia spersonalizowane. Obiecujemy, że będą przedziwne. <laughs> Tak, na pewno, Kasiu. Także trzymajcie się, ode mnie to już wszystko i pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia.
Pa, pa.